Hej, siemanko widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Jak sami po tytule widzieliście, dzisiaj sobie zagramy w Minecraft Bedwars, ale co moją śmierć zmienia się Super Secret Settings. Dla niewiedzących, Super Secret Settings to kiedy wchodzimy tutaj w ustawienia, tak, jeszcze raz pokażę, Options. To jest oczywiście wersja 1.8.9, czyli wersja stricte pod Bedwars, żeby działała mi texture pack Assassinka, co wytłumaczyłem już na ostatnim filmie. Tutaj wchodzimy w Super Secret Settings, jak kliknę to raz, to po prostu zmienia się otoczenie, troszeczkę inaczej to będzie wyglądać. Dzisiejszy odcinek ponadto będzie z montażem, jeszcze zanim ktokolwiek tam wyjdzie z tego filmu i tak dalej, więc postaram się was nie zanudzać i pokazywać wam tylko te najciekawsze momenty rozgrywki, głównie jakieś tam kille, czy w sensie jak ja kogoś zabiję, czy tam ja nie, na przykład stracę łóżko, czy coś takiego, prawda? Oraz zmianę Super Secret Settingsów, bo głównie o to w tym chodzi. Od kilku dni nie było filmów, no ale tak jak ostatnio mówiłem, byłem na obozie. Mam nadzieję, że teraz będzie troszeczkę większa regularność, a kilka następnych filmów wleci. Przypominam tylko, że jeszcze 4 łapeczki w górę i niebawem wleci 150 dni Minecraft Hardcore, dlatego jeśli ktoś jeszcze nie dał łapki w górę, czy też nie zasubskrybował tego kanału, to zachęcam, bo powoli dobijamy 100 subskrypcji i myślę, że może do końca wakacji się to udać, dlatego jeśli jeszcze nie subskrybujesz, a podoba ci się to, co robię, to zachęcam Cię do zostawienia jednak tej pozytywnej opinii, bo mnie to bardzo zmotywuje oczywiście do dalszego działania. No więc cóż, wchodzimy sobie w Bedwarsy. No i pierwsza partyjka to myślę, że taki luzik będzie, no ale może coś tam uda się nam zwojować. Oczywiście dla sprostowania, jak sami tutaj widzicie, pierwszą partię gram jeszcze na tych normalnych Super Secret Settingsach, w sensie, że tych takich, nie nazwę tego pierwszymi czy coś takiego, ale wiecie, to takie najnormalniejsze, co normalnie się gra po prostu w Minecrafta na nich, prawda? Bo jednak wiadomo, no jak zaczynamy, no to, że tak powiem, to będą jako pierwsze, a potem ewentualnie sobie przejdziemy do jakiejś tam zmiany, prawda? Tak jak mówię, no gra będzie tutaj normalna, tu się nic nie zmieni, tylko po prostu te najciekawsze, że tak powiem, momenty wam pokażę. No widzicie, no takie to akurat myślę, że nikogo nie ciekawi, więc no, wbijam za chwilę. Okej, widzowie, wystrzelam TNT, on zaczął budowywać łóżko, mam nadzieję, że się uda zniszczyć. Czekajcie, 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 oj. I udało się zniszczyć łóżko. Okej, ale zginąłem, więc oczywiście zgonię sobie szybko options. Super Secret Settings właśnie zmieniamy. Widzicie, teraz mam takie zamazane to wszystko. I to właśnie tak by na tym będzie polegał dzisiejszy odcineczek. Widzicie, coś takiego, coś biorę sobie. Wiecie co, kupię sobie tylko szybkiego Fire Charge'a i myślę, że będę leciał go zabić, bo mam kamienny mieczyk. Albo po prostu go strącę z mostu Fire Charge'em i chyba tak będzie lepiej. Czekajcie, czy on zginął? Nie zginął, a ja niestety nie mam bloków. Widzicie, że ciężej się też tak gra, prawda? Ja mam oczywiście sensitivity ustawione w miarę na 90%, ale sam fakt tego, że po prostu mam obraz zamazany, prawda? Kupuję sobie tylko trochę bloków, bo on tutaj za chwilę pewnie będzie skakał do mnie. Okej, no widzę, że tutaj gość ucieka, no i mamy, słuchajcie, zabójstwo. W sensie, ojejku, rzucił jeszcze Fire Charge'em. Okej, w sensie zabiłem jego i zniszczyłem mu łóżko, więc oczywiście dla niewiedzących jest to po prostu final kill, czyli ostateczne zabójstwo, ponieważ gracz po zniszczeniu łóżka i jego zabiciu nie może się ponownie odrodzić. Okej, teraz tutaj myślę, że ogarnę sobie jego bazę, bo coś tutaj pewnie zostawił.
Okej, moi drodzy, zobaczyłem tutaj gdzieś na górze czerwonego i lecę na niego, ale on pierwszy tutaj mnie uprzedził. Okej, czekajcie, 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 no niestety troszeczkę ciężko mi tu było uderzyć, ale czekajcie, dostał dwa hity, dostał jeden, 3,5 serca, ma 4 serca mu zostały. Ej, serio, troszeczkę szkoda. Ja oczywiście klikam kolejne Super Secret Settingsy i teraz to wygląda tak, w sensie wygląda to w miarę normalnie. Oczywiście jakaś zmiana jest, wydaje mi się, że może to taka być jakaś, nie wiem, mgła czy coś takiego, bo w sensie, jak sami widzicie, nie jest jakoś, no wiecie, mega odróżnione, aczkolwiek jest to oczywiście nowy Super Secret Settings, w sensie ja go nie wróciłem czy coś, tylko wiecie, jest to oczywiście kolejna opcja. Próbuję teraz rozkminić, co tutaj jest w sensie innego. Ok, leci TNT na mnie, czyli gość tutaj za chwilę wyląduje, ok. Czy wyląduje na drzewie? Niestety tak, ale to ja mu pomogę z tego drzewa zejść Fire Charge'em. On rzucił Silverfisha, Silverfish akurat, no ma też żelazny enchantowany miecz, niestety. Ok, ja słuchajcie, muszę szybko teraz zmienić Super Secret Settings oczywiście. I popatrzcie, teraz mam całkowicie zamazane, ja chyba tego gościa w ogóle nie będę widział, czekajcie, czekajcie, dobra. Ej, wolałbym, żeby on tutaj nie przychodził do mnie, a jednak idzie, okej. Ja słuchajcie, z drewnianym mieczkiem go muszę jakoś porobić, dobra, dostał strefkę, dwa hity, zostały mu chyba 4,5 serduszka, jeśli nie mylę. W każdym razie zajęliśmy w tej partii czwarte miejsce, no okej, słuchajcie, w sensie nie najgorzej, no ale przechodzimy oczywiście do kolejnej partii. Okej, moi drodzy, jesteśmy na kolejnej mapce, przyznam szczerze, że bardziej mi się to podoba. Tutaj widzę, że ewidentnie chodzi o konturowość jakby bloków, wiecie, taką obramóweczkę, widzicie, jest to troszeczkę takie intensywniejsze i tak dalej. Widać, te bloki, słuchajcie, są tak jaśniejsze znacznie. Powiem tak, całkiem fajne Super Secret Settingsy. W ogóle chciałbym wiedzieć, w jakim celu one powstały, bo to, że w ogóle robiłem content na YouTube i tak dalej, bo widziałem, że kilka osób to nagrywało i z zagranicy, i u nas, co znaczy, że rzeczywiście ten content, że tak powiem, podwalam, ale też chciałem po prostu spróbować swoich sił, ale powiem szczerze, że naprawdę całkiem fajna sprawa jest jednak takie coś. Okej, czekajcie, wiem, że jak jest jakaś ta mapa, to się zawsze leci do gościa, który jest po skosie, przynajmniej tak mi mówi mój brat, bo on bardziej Bedwars ogarnia, mimo że jest młodszy. Okej, czekajcie, więc on mi zawsze mówił, żeby lecieć tutaj, bo ponoć ten gość zawsze za chwilę by przyleciał do mnie, więc w sumie okej. Polecimy sobie, on mnie zobaczył, okej, co nie jest też zbytnio dobre, bo ja jestem nad przepaścią. Dobra, teraz słuchajcie, może jego zrzucimy do Voida, czekajcie, może do Voida, z nim do Voida, do Voida, do Voida. Czy jemu zostało, słuchajcie, pół serca, czy mi się wydaje? Tak, pół serca, okej, ja klikam oczywiście Secret Settingsy i mam, czekajcie, znowu mam te same, czyli troszeczkę skip, okej, tych nie miałem jeszcze. On tutaj powinien za chwilę wbić, więc ja sobie tutaj tylko, słuchajcie, wezmę dosłownie tylko to. Mam kamienny mieczyk i pół staka bloków, jak sami widzicie, teraz słuchajcie, na typowe średniowiecze, no tutaj to w ogóle jest jakaś masakra. Całe szare tutaj mam tło dookoła, nie wiem co prawda gdzie on jest, bo on chyba, czekajcie, on jest tutaj na moście i uwaga, uwaga, rozwaliłem mu łóżko, okej. On się chyba wróci, jest klepa, czekajcie, on się z kimś bije. Nie wiem, który gość to jest on, a który gość to nie jest on, ale zabiję tego gościa, dobra. Słuchajcie, mamy dwa kile, mogę sobie kupić Protection 1 i zrobiłem też, czy ja zrobiłem final killa? Nie, czyli ja zabiłem nie tego gościa, któremu, wiecie, zniszczyłem łóżko, tylko po prostu tego gościa, widzicie, ja już nawet nie widzę, jakie są bloki, no nie? Czekajcie, to jest jakiś kolejny ziomeczek, to ja właśnie jego zabiłem, czekajcie, szybko, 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 szybko i rozwalony, niszczę łóżko. Ej, mega fajnie nam idzie, dobra, do góry, w górę, w górę, w górę, w górę, okej? Okej, słuchajcie, teraz trzeba to zrobić po prostu, jakoś rozsądnie to zagrać. On oczywiście będzie raz się pewnie do mnie budował. Ja, słuchajcie, muszę go zrzucić do Voida, okej. On oczywiście będzie teraz widział, kupił jakieś Fire Charge. Ja muszę bezpiecznie zejść na dół. Okej, shiftuję. Czekajcie, shiftuję, bo Widzicie, HP mi się zregenerowało, mam 2 diamenty, 8 złota. Ja tutaj, słuchajcie, mogę zrobić drugiego finala, tylko nie wiem, słuchajcie, czy on po prostu skminił, gdzie ja jestem. Czekajcie, dobra, stoję na shifcie. Czy on tutaj... On stawia TNT czymś? Tak, wystawił TNT, które mnie nie wybuchło. Ej, to jest mega ciekawe, że mi to nie wybuchło TNT. Okej, słuchajcie, mam 8 serc, zregenerowało mi się HP i będę skakał. Jak on wychodzi, to ja skaczę na niego i żeby to może zrobić drugiego final kill. Naprawdę mega ciekawa sytuacja teraz zrobiła. Czekajcie, skaczemy i pyk, pyk, zaskoczenia. Okej, Steve Cool, lecimy z tobą. Nie widziałem, nie widzę nic, kurde. Ej, mega ciężko się tak klepie, serio. Dobra, kolejny Super Secret Settings. Myślę, że trafiliśmy teraz na takie po prostu odświeżenie kolorów, że tak powiem, bo typowo są te po prostu kolory takie jaśniejsze, bardziej widoczne, prawda? Dobra, nie kupuję zbyt wiele, bo w sensie sami widzicie, że no takie, że nawet takie wyblakłe trochę, no nie wiem w sumie. Ciężko mi ocenić, co to jest. Tu mamy już finala zrobionego, słuchajcie. Potem nie będę się miał wydostać, więc potrzebuję jeszcze TNT albo Fire Charge, a potem nie będę miał ze środka, wiecie, wyjść o co chodzi, nie? Może kupimy sobie TNT, żeby mieć jednego TNT, jednego Fire Charge. Ok, to tu się dostaniemy TNT-kiem. Lecimy. W ogóle straciłem te diamenty, tych diamentów mi jest mega żal. 4 diaksy tutaj teraz zyskaliśmy, ok. I tutaj mamy białego. Czy biały ma łóżko? A nie, przepraszam, to nie jest biały, to jest czerwony, który łóżko jeszcze ma. Czy on tutaj będzie chciał, słuchajcie, zagrać... Czekajcie. I do Wojda z nim, czekajcie. Okej, zabijemy. Zabijemy, czy nie zabijemy? Niestety to przegrałem, słuchajcie, 7 serc. Oczywiście zmieniam Super Secret Settingsy. Teraz to już mamy takie, jakbyśmy mieli efekt Nuzi. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Ale generalnie powiem wam, że całkiem spoko to idzie. Mimo że już kilka, jednak ja razy kilka sam zginąłem, to całkiem okej. Dobra, czekajcie, ktoś mi tu rozwalił łóżko. On jest nade mną, dobra, czyli jem gapa, na pewno. Ten gość jest nade mną, ja to generalnie wiem. I teraz trzeba go tutaj zabić, okej, to jest ten Szymix. Okej, to wygląda, jakby miał makro. I zostało mu, uwaga, półtora serca. Ej, serio, nie mam farta, dobra. Odwrócony Minecraft, słuchajcie. Czy wy to widzicie? Mam odwróconego Minecrafta. Jeszcze, że chciałam teraz najszybciej killnąć, w sensie zabić się samemu, bo... Popatrz, ja nawet nie mam jak trafić w villagera, w sensie nie umiem. Popatrz, czekaj, dobra, kliknąłem. Kupiłem siekierę przez przypadek, ej, masakra. Masakra, dobra. Teraz się muszę wrócić na bazę. Czy ja mam łóżko w ogóle, bo nie wkminiłem tematu. Nie mam łóżka. To słuchajcie, powiem tak. Moja śmierć jest równoznaczna teraz z końcem partii. Mega dziwne. Okej, moi drodzy, czekaj, zaczął jakiś gościu nawalać. No nie, nie wierzę, nie wierzę, nawet nie zadałem hita. W sensie wiecie, o co chodzi, ja byłem całkowicie obrócony, więc jest bez sensu. Klikam kolejne Super Secret Settings, które wyglądają już znacznie lepiej, ale tego dowiemy się na następnej partii, która już za chwileczkę. Okej, no przyznam szczerze, że całkiem, całkiem ciekawy Super Secret Settings, bo sami widzicie, że bloki, wiecie, na przykład jak są bloki białe czy czarne, to widać po prostu tutaj generalnie różnicę, a poza tym jest to wszystko takie szare kolory, no nie? Takie kompletnie, w sensie ciężko zobaczyć, widzicie takie villagera czy coś, to mega ciężko mi to jakby dostrzec, że tak powiem.
Ale okej, no musimy teraz ogarniać najbliższe bazy. Najbliższa baza jest tam, tu się już buduje gościu, a mi się tam nie renderują jego bloki, czajcie to? Dobra, ja się muszę budować, patrzcie. Mam różowe bloki, a wygląda, jakbym miał zielone, no nie? W sensie widzicie, co się dzieje, na zielono się buduje, okej. Okej, gość jest, ale gościowi zabrakło bloków, więc ja muszę do niego podbić, to ewidentnie. Dobra, czekajcie, on tutaj już jest. Teraz trzeba tak, muszę się szybko podbudować do góry, żeby on mnie nie zepchnął, a będzie na pewno próbował. Okej, zginę, znaczy on zginie. Nie gadajcie, że go nie zrzuciłem, słuchajcie. Kurde, bo wiecie też, jak ja to mam, ja muszę robić cięcie w momencie, kiedy nie robię nic. I potem jak on mnie atakuje, to ja w sumie tylko muszę szybko kliknąć po prostu w OBS-ie F10. Okej, on mnie tutaj ma, on wie, że ja nie mam bloków. Czekajcie, muszę... O nie, wybuchnął TNT, dobra, czekajcie. Ja się schowam. To TNT nie wybuchnęło mi łóżka, to jest na plus, okej, wchodzi, wbił, dobra, okej. Uff, ciężko, słuchajcie, mega ciężko, bo tego robię, nawet sobie nie zmieniłem Super Secret Settingsów, widzicie, muszę to robić. No teraz to już, słuchajcie, się czuję jakby w jakimś kinie. No serio, jeszcze jakieś środkami <laughs> nawalony, totalnie masakra jakaś, popatrzcie się, nic kompletnie nie widać. To już jest taka typowa mgła i minus tej gry jest teraz taki, że tutaj nawet najbardziej skillowi gracze mieliby mega problem z tym, żeby to zagrać. W sensie, widzicie, odróżniam już kolory i w ogóle to widać kolory, ale oj, biały tutaj jest! Biały tutaj jest, czekajcie, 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 ja się muszę totalnie zasłonić. Patrzcie, co się dzieje, ja tu jestem totalnie nad Voidem, on pewnie będzie za chwilę niszczył tego bloka, może. Okej, czekajcie, zamurowałem się ze wszystkich stron. Ale mega ciężko. Czuję, że będzie chciał wybić Fire Charge'a, ej, nie wiem teraz, co się tutaj może stać. Ej, bardzo ciekawa sytuacja w ogóle, co nie? Bo gram już chyba czwartą partię. Wydaje mi się, że on tu jest. Czekajcie, ja sprawdzę szybko F5. Tylko jak? Bo stoi tak trochę dziwnie. Czekajcie, na pewno tak. Okej. On ucieka z kolczą zbroją. Dobra, czekajcie. Wychodzę szybko. Szybko wychodzę, bo tutaj trzeba... Oj, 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 jestem na półpłytce. No i tego nie przemyślałem. Dobra, słuchajcie, on już w sensie widzi mnie. Czekajcie, dobra, lecimy szybko do góry. Może się uda. Okej, udało się przed nim. On jest cały czas na górze. Dobra, czyli słuchajcie, on mi generalnie rozwalił łóżko i nie zrobił nic ponadto, więc to przynajmniej na plus wyszło. Teraz sobie biorę itemki z Ender Chesta, jakie tam tylko mam i kupujemy sobie spore zestawy, bo jednak skoro już nie mam łóżka, to tutaj prawdopodobnie na tą bazę nie wrócę, a gościa muszę rozwalić, żeby tego finala zrobić. Jeśli podobają wam się filmy z challenge'ami z Bedwarsów, możecie oczywiście zostawić łapeczkę w górę i napisać pozytywny komentarz. Ja komentarze czytam i serduszkuję, a na większość odpisuję. Ponadto, tak jak mówię, jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, jeszcze można na przykład napisać w komentarzu Secret Settings, a ja mu przypnę serduszko. Dobra, a teraz już lecimy naprawdę na bazę tego gościa, bo jednak trzeba, patrzcie, biały się tam buduje. Patrzcie, czekajcie, co ja zrobię. Zrobię taką akcję, Typu, słuchajcie, się najlepsi player z Bedwarsów. Patrzcie, co zrobię. Wywalę go do Voida i kiedy on leci do Voida, zniszczę mu łóżko. I to jest final kill. Dziękuję bardzo. Bo wiecie, co się dzieje, jeśli gracz leci do Voida i w tym samym momencie zniszczy się mu łóżko, no to on jeszcze wiecie, o co chodzi, w sensie on traci wyro i już się nie odradza, no nie? Jest naprawdę mega przydatne. Ja z tego zacząłem też korzystać, bo już w sensie mi się tak wiele razy stało, że mi tak gracze robili i wtedy ja się mega, mega denerwowałem tym, no i w sensie potem już zacząłem stwierdzać, że skoro inni mi tak robią, to ja też tak będę robił. No i w sumie bardzo fajny sposób, nie powiem, że chamski, no po prostu sprytny, no nie? No to jest akurat też mega fajne. Ja już może nie będę ryzykowała, wiecie co, Speedbridge'em, bo Speedbridge to jest dosyć ryzykowna sprawa, a jednak ja nie do końca potrafię go robić, co sami pewnie już widzieliście. Okej, moi drodzy, tutaj zobaczyłem budującego się niebieskiego i to jest chyba idealny moment, żeby wysadzić ewidentnie TNT, bo jednak wiecie, o co chodzi, żeby tutaj dolecieć. Czerwony już nie ma łóżka, ja mam dwa serca niestety i tutaj trzeba szybko zjeść złote jabłuszko, żeby się zregenerować. Kupię sobie dwa kolejne złote jabłka, szybko, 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 póki gościa jeszcze nie ma, bo widzicie, regeneracja ma tylko 5 sekund i potem to się już nie regeneruje, okej. Wiecie, ja sobie shiftowałam, ja nie jestem stratny o nic generalnie, bo ja łóżka nie mam. Dobra, wiecie co, może by się już restart zregeneruje, żeby już nie marnować jednak tego ostatniego złotego jabłuszka. Mam sporo fire charge całkiem, teraz sobie mogę dokupić bloki jeszcze, bo tych bloków jednak mam troszeczkę mniej. Okej. I teraz, słuchajcie, jesteśmy fajnie wyposażeni. Kupię sobie z tych trzech złota, kupię sobie jednak tego gapa, a już jestem zregenerowany do fulla. Okej. Niebieski idzie. Rzucam fire charge tak w niewygodne dla niego miejsce. Dobra, poszedł fire charge. I klepa, słuchajcie, klepa, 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 kurde bele, przegrałem. Przegrałem, moi drodzy, była to ostatnia gra tego odcinka, bo jak sami widzicie, no jednak średnio to wychodzi. Wiecie co w tych filmach jest fajne, że ja bardziej poznaję tutaj Minecrafta pod tym względem, że widzicie, widzę te nowe Super Secret Settings, ojej, i tak dalej, poznaję, czemu się skin w ogóle nie wybrał, czasami takie lagi małe. Poznaję, wiecie, możliwości, że tak powiem, Minecrafta, ale sam w sobie mało ogarniam generalnie, więc piszcie, czy w ogóle chcecie dalej takie odcinki i tak dalej, bo jednak troszeczkę, słuchajcie, wiem, że no robię tak odcinki krótsze, żeby tutaj w ogóle jakoś to oglądać, bo wiem, że wiadomo, lepiej się ogląda osoby, które to ogarniają, niż osoby, które dopiero się uczą to ogarniać. To jest oczywiście zrozumiałe. Jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, napisz w komentarzu Secret Setting, ja ci oczywiście przyda serduszko, a przed wbiciem 100 subskrypcji, słuchajcie, no to myślę, że do końca wakacji może się to uda, jeśli chcesz mi w tym wspomóc, to doskonale wiesz, co robić. To z mojej strony to tyle, dobrego dnia lub wieczoru, zależy kiedy to oglądacie, na razie i cześć!